Witajcie, kochani. Dzisiaj takie pragnienie przyszło do mojego serca, żeby się z wami podzielić też tym, jak ja dzisiaj przeżywam i Ewangelię, i dzisiejsze czytanie, ale też w ogóle Jezusa, moc Bożą. Święty Paweł mówi w liście do Kolosan w 3 rozdziale, że przyjdą takie czasy, że ludzie będą zachowywać pozory pobożności, ale wyrzekną się jej mocy. To jest bardzo mocne słowa, do których często wracam. Ale wiecie co? Ja w ogóle ostatnio lubię używać wyobraźni do modlitwy. Chwalcie Pana całym umysłem, kochajcie Go i duszą, i całym ciałem. I mnie to bardzo pomaga też zrozumieć i fragmenty Ewangelii. I często sobie wyobrażam Jezusa w różnych sytuacjach. Staram się wejść w to miejsce. Jest taka ignacjańska metoda właśnie wchodzenia w Słowo Boże, wyobrażenia sobie miejsca. Ale kochani, do czego dążę? Dążę do tego, że wyobraźcie sobie takiego Jezusa. Spróbujcie sobie wyobrazić. Myślę, że to czasem pomaga. Że Jezusa tam, gdzie się pojawia, no to na przykład przychodzą choroby, przychodzą jakieś, nie wiem, cierpienia. Bo często jest takie myślenie, o, to mam jakąś chorobę, to jest mój krzyż i tak dalej. I wyobraź sobie, że dzisiaj Jezus do tego przychodzi do twojego domu i siada obok ciebie i mówi, musisz cierpieć, przychodzę do ciebie z chorobą. I wiecie, tak sobie myślę, skąd to się bierze u nas takie myślenie, bo przecież w Ewangelii nigdzie tego nie ma. Natomiast jest ogromnie dużo fragmentów, gdzie Jezus uzdrawia, jak sobie weźmiemy Ewangelię, czy dzieje apostolskie, tego, czego dokonywali apostołowie i czego będą dokonywać ci, którzy w Niego wierzą. I kochani, przejdźmy do dzisiejszej Ewangelii ze Świętego Łukasza. Dzisiaj jest powołanie apostołów. Już tego nie będę czytał, ale przeczytam ten fragment następny. To jest Ewangelia Łukasza, 6 rozdział. I tłumy podążają za Jezusem. Taki jest tytuł perykopy. Zależy, kto ma jaki przekład, to niektóre nie mają tytułu. Ale to jest od 17 wersetu. Zeszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźli uzdrowienie ze swoich chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia, a cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich.
I kochani, kiedy jest Boża obecność, jest uwalniana Boża moc. Kiedy jest Boża moc, to jest uzdrowienie, jest uwolnienie. Wiecie, kiedyś, pamiętam, przyszedłem z modlitwą o uwolnienie i siedziałem w domu. I wiecie, kiedy zaczynamy w to wierzyć, kiedy nawet modlimy się za człowieka, który jest w jakiś sposób, czy ma ducha nieczystego, to jest normalne, że jest uwalniana Boża moc i złe duchy muszą odejść w imię Jezusa. Ale tego wieczoru, kiedy siedziałem, kiedy się modliłem, to nagle zły duch zaczął do mnie mówić: przyjdę z chorobą. Wiecie, ja wtedy wstałem i powiedziałem, ale w ranach Jezusa jest moje uzdrowienie. I nagle obeszło mnie takie zimno, lodowato i pobiegłem do sypialni, wskoczyłem pod kołdrę. Ja wiedziałem, że to on podchodzi mnie. Chciałby, żebym w to uwierzył, żebym się wystraszył. Ale ja miałem serce zanurzone w Bogu. To złe duchy mają się bać Jezusa w nas i Bożej mocy w nas. I kochani, kiedy skoczyłem pod tą kołdrę, bo cały się trząsłem, ale wielbiłem Pana z radością. Kiedy Go wielbiłem, poczułem ogromną obecność Ducha Świętego, ogień, który trawił moją klatkę piersiową, moje serce. I wiecie, wyskoczyłem spod kołdry, bo mi się gorąco zrobiło i poszedłem, w ogóle zgłodniałem bardzo i żona mi wtedy zrobiła podwójnego burgera, zjadłem i żeśmy nadal wielbili Boga. Dlaczego to mówię? Mówię to dlatego, że może masz takie myślenie, że nie wiem, że wiesz, twoja choroba to krzyż i ty musisz cierpieć i tak dalej. Ale chcę ci powiedzieć, dzisiaj mówi słowo, że Jezus uzdrawiał wszystkich i uwalniał wszystkich i gdzie jest Boża obecność, gdzie jest obecność Ducha Świętego, tam przychodzi uzdrowienie, tam przychodzi uwolnienie. Jezus uzdrawia, bo my tak często naciągamy, że najważniejsze jest uzdrowienie serca. To jest najważniejsze. Tak, ale Jezus uzdrawia i serca, i ciała, i serca, i ciała. I wiecie, od 10 lat, jak się modlę z ludźmi, tak wstawienniczo, to widzę, jak Bóg uzdrawia, jak wyciąga ludzi ze zmartwień, jak uzdrawia serca i jak uzdrawia ciała. I przypomnijcie sobie, kochani, kiedy mnie zawsze ten fragment zadziwia, kiedy przychodzą po Jezusa z pałami i z kijami do ogrodu oliwnego i tam jest Malchus, sługa kapłanów i Z tego co pamiętam. I Piotr wyciąga miecz i tam ucho odcina. I Jezus bierze te ucho i go uzdrawia. I ja sobie próbowałem nieraz w ogóle wyobrazić taką scenę, że przychodzą po mnie sąsiedzi z nożami, z jakimiś kijami, a ja mówię: ej, słuchaj, ale ty masz chorą nerkę, i go uzdrawiam. Ale taki jest Jezus, bo my tak łatwo czasem na Jezusa zganiamy, kiedy się nic nie dzieje i tak dalej. Ale dzisiaj też Słowo Boże mówi o tym, kochani, że kiedy Go słuchali, doznawali uzdrowienia. Wiesz, kiedy słuchasz Słowa Bożego, kiedy wierzysz w Słowo Boże, dzisiaj mamy też w czytaniu do Kolosan w drugim rozdziale, że umacniajcie się w wierze. Kiedy słuchasz, doznajesz tych uzdrowień i doświadczasz tych uzdrowień i ciała, i duszy. I jeszcze wróćmy sobie do tego fragmentu, do Kolosan z drugiego rozdziału. W nim bowiem mieszka cała pełnia bóstwa, pełnia bóstwo na sposób ciała, a zostaliście napełnieni w nim, który jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. To znaczy, że w nim jesteś napełniony tą mocą, władzą, bo Jezus dzieli się z tobą w Duchu Świętym władzą, jaką On otrzymał. Jesteś Jego bratem, Jego siostrą. Masz władzę, aby uzdrawiać, aby uwalniać. I wybieram fragmenty, cytaty. Z Nim jest, jako razem z Nim pogrzebani w chrzcie, w którym też razem zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga. Czyli przez wiarę jest uwalniana Boża moc. I dzisiaj w twoim i moim życiu możemy tego doświadczać. Kiedy się modlimy, kiedy żyjemy, kiedy jesteśmy zanurzeni w życiu sakramentalnym, kiedy karmimy się Jego Słowem, wchodzimy w Jego obecność, a przez wiarę uwalniana jest Boża moc. I niech Boża moc uwalnia się w twoim i moim życiu, kochani. I dzięki Niemu po rozbrojeniu zwierzchności i władz jawnie wystawił je na pokaz, powiódłszy je w triumfalnym pochodzie, a więc Jezus zwyciężył, Jezus rozbroił wszelką zwierzchność i władzę przez to, że umarł i zmartwychwstał i dzieli się tą mocą. I ty dzisiaj na wyżynach niebieskich, kiedy się modlisz, dokonuje się sąd, aniołowie walczą i wygrywają w imię Pana zastępów, w Jego imię. Możemy dokonywać znaków i cudów.
I powinno być to w miarę normalne u chrześcijanina w kościele. Kochani, dziękuję, że się mogłem z wami podzielić. Już tutaj komary mnie kąszą, bo przyjechałem do parku. Dzisiaj naprawdę piękny dzień, bo doświadczam Boga od rana, doświadczam Jego znaków w mojej rodzinie, w modlitwach, w spotkaniach z ludźmi. I wiesz co, tak jeszcze sobie myślę teraz, żebyśmy, bo pewnie tam być może ktoś chory jest z drugiej strony, może czymś zniewolony, może na coś cierpisz. Ja wierzę, że Bóg teraz chce cię dotknąć swoją mocą. Tylko nie stawiajmy mu żadnych granic. Kiedyś na rekolekcjach w Londynie fajnie Damian Stein powiedział, że pozwól Bogu być Bogiem. I to były fajne słowa. I właśnie teraz odłóżmy wszystkie poprzeczki, mety. Pozwól Bogu być Bogiem. Nie będziemy modlić się po jakieś poszczególne choroby, bo ja wierzę, że jeśli te słowa będę wypowiadał, a w to wierzę, to dzisiaj ktoś będzie uzdrowiony z drugiej strony, będzie uwolniony, będzie pocieszony. Więc Duchu Święty, proszę Cię, poruszaj się w nas. Panie, niech stąpi teraz Twoja obecność, bo Ty jesteś Bogiem, który jesteś. Ty powiedziałeś do Mojżesza, idź powiedz mojemu ludowi, ja jestem. On dzisiaj jest. I ja Ci chcę przypomnieć, że dzisiaj w każdej Twojej sprawie grób jest pusty. Grób jest pusty. Więc w imieniu Jezusa niech odejdą wszystkie choroby teraz. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa niech przyjdzie wolność teraz od wszelkich zniewoleń. Ja Cię uwalniam w imię Jezusa, uzdrawiam Cię w imię Jezusa. I wierzę, że jest uwalniana teraz Boża moc. I wierzę też, że do Twojego serca, jeżeli dzisiaj byłeś czymś złamany, coś się działo, przychodzi pokój Boży i Boża miłość. Ja wierzę, że teraz przychodzi Duch Święty także ze łzami oczyszczenia, że odczuwasz Bożą miłość, że On Cię kocha, że Jezus Cię kocha, jesteś dla Niego ważny, jesteś dla Niego wszystkim i wszystko, co dzisiaj dotyczy Ciebie, jest ważne dla Niego. Wszystkie wasze troski przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Amen. I amen wypowiadamy Bogu na chwałę. I ja wierzę, że teraz Bóg w Tobie działa. Amen. Pozdrawiam, kochani.